Obcych.
Najpiękniejszy w szkole, czyli top model na Dzień Chłopaka.
Warsztaty radiowo-telewizyjne na przystanku L O.
Sukces profesora Grzesiaka w pierwszym śremskim biegu historycznym.
Narodowe czytanie nad Niemnem.
No Backpack Day.
Dni integracji dla klas pierwszych.
Minęła siedemnasta trzydzieści, na newsy Radia eL zapraszają
Lena Bartkowiak.
i Kinga Jacyna. Hejka, witamy Was w dzisiejszej audycji. Dzisiaj widzimy się w kameralnym dość gronie. Pozdrawiamy wszystkich chorowitków, których dzisiaj nie mogło być. E, więc nie odchodźcie od odbiorników, zapaszcie kawy i herbaty, ponieważ zaczynamy.
Początek roku szkolnego łączy się nie tylko z nauką, lecz także z cyklicznymi w naszym liceum imprezami szkolnymi. Dzień Języków Obcych to coroczna impreza, by poznać kulturę różnych krajów. Już w najbliższy wtorek uczniowie klas pierwszych, drugich i trzecich zaprezentują wylosowane tydzień temu państwa. Sami jesteśmy ciekawi, kto najlepiej wywiąże się z tego zadania. Dlatego już w następnej audycji podzielimy się z wami relacją.
Drugiego października będziemy obchodzić Dzień Chłopaka. Tym razem będziemy obserwować występy płci męskiej w szkolnym Top Model. Trzymamy kciuki za wszystkich zgłoszonych modeli i liczymy na świetną zabawę.
Już w następną środę odbędą się warsztaty telewizyjno-radiowe w Szkole Katolickiej, na które nasi uczniowie udadzą się w ramach akcji Przystanek L O dzięki panu Januszowi Skotarczakowi. Podczas warsztatów będą oni rozwijać y, dziennikarskie umiejętności. Z niecierpliwością czekamy na efekty szkolenia.
W niedzielę siedemnastego września odbył się pierwszy śremski bieg historyczny zorganizowany przez Muzeum w Śremie i Śremski Sport. Data imprezy nie była przypadkowa. Przypominała o ataku Związku Sowieckiego na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. W biegu na dystansie pięciu kilometrów wystartował pan profesor Krzysztof Grzesiak i nie po raz pierwszy w sportowej imprezie stanął na podium, zajmując trzecie miejsce. Gratulujemy.
Dziś w auli odbyło się spotkanie klas humanistycznych z panem Fijałkowskim. Wydarzenie miało związek z akcją Narodowego Czytania, która w tym roku poświęcona została powieści Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej. Po filozoficznym występie pan Fijałkowski wygłosił wykład mający przybliżyć wątki i bohaterów książki, a także podzielił się osobistymi wspomnieniami i uczuciami związanymi z lekturą. Spotkanie zakończyło się gromkimi brawami uczniów.
Po dwóch latach przerwy powrócił No Backpack Day. I tym razem nie zawiedliście nas swoją kreatywnością. Podczas długiej przerwy mogliśmy oglądać suszarkę na pranie, różnego rodzaju walizki, w tym taką na sztućce, transporterki dla zwierząt, kosze, futerały na gitary, skrzypce i inne instrumenty. Nawet jeśli nie wszystkie pojemniki sprawdziły się, bo były ciężkie czy niewygodne, to jesteśmy przekonani, że nie zrezygnujecie z wymyślania kolejnych wariantów toreb, które z powodzeniem w przyszłym roku zastąpią szkolne plecaki.
Wraz z rozpoczęciem roku szkolnego do naszego grona dołączyli nowi uczniowie, pierwszaki. Ale nie tylko oni, ponieważ pierwszy raz w naszym liceum istnieje klasa wstępna, której uczniowie staną się pierwszakami dopiero za rok. Oczywiście my z własnego doświadczenia możemy przekazać wam, pierwszakom, parę cennych rad, których ktoś nam kiedyś wcześniej udzielił. W naszej szkole poruszajcie się ruchem prawostronnym, to bardzo ważne, szczególnie na schodach. Nie stojcie grupkami na środku korytarza i, nie ot- i otwierajcie drzwi do sal na parterze najszerzej jak się da, żeby nie blokować przejścia. A najcenniejsza rada, jaką możecie od nas dostać, to skupiajcie się na tym, na czym powinniście, czyli na przedmiotach rozszerzonych i maturalnych. Resztą się nie przemęczajcie. Oceny nie są wyznacznikiem wiedzy. A co jest jeszcze ważniejsze? Twórcze znajomości, zawierajcie przyjaźnie, bo liceum to najlepszy okres młodości. Wykorzystajcie możliwość wyjścia na zajęcia integrujące klasę, które właśnie teraz odbywają się dzień po dniu. Drugiej takiej okazji nie będzie.
Pamiętajcie, żeby dobrze ze sobą żyć. Trzeba być też zgranym i nie zapominajcie, że zawsze będziecie musieli wspólnie działać, na przykład przygotowując się do różnych dni tematycznych. Oczywiście my, jako starsi uczniowie, gorąco Was witamy w naszej szkole. Tutaj wszyscy jesteśmy koleżankami i kolegami. Cieszymy się, że do nas dołączyliście. A tak, na marginesie, to jasne, że nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie zadali wam, pierwszakom, kilku pytań.
Jak oceniacie szkołę po pierwszych trzech tygodniach nauki? Czy jest tak, jak sobie to wyobrażaliście, czy spodziewaliście się czegoś więcej?
Jest dobrze.
No, jest okej. Jest tak, jak sobie wyobrażaliśmy.
Który nauczyciel z naszej szkoły okazał się dla was najmilszy, a kogo najbardziej się boicie?
Najmilszy, ja myślę, że pani Asia Piasecka.
Ale pan Dogonka też jest bardzo miły.
Um,
A najbardziej się boimy chyba pani... Pani Zdunek.
Pani Zdunek albo pani Cieślińskiej.
Dobra. E, jesteście na biochemię i widzieliście już zbiór zadań Witowskiego?
Tak.
I przeraziliście się?
Nie.
Trochę. Okay. To jaki nauczyciel okazał się dla was najmilszy?
Pani Fiołkowska. No, pani Fiołkowska.
Dobra, i będąc na humanie, obawiacie się tego słynnego hardkorowego tygodnia?
Nie. Nie, raczej nie.
Jak się czujesz jako uczennica pierwszej w naszej szkole klasie wstępnej?
No szczerze mówiąc to, to dobrze, bo no nie ma jakoś tak, nie wiem, dużo tych zadań, nie ma tego wszystkiego jakoś dużo. No patrząc na, nie wiem, tam plany lekcji, czy tam jak już pierwszej klasy, nie wiem, to wszystkie sprawdziany, kartkówki, no to jednak czuję się z tym dobrze, że mam taki luz w tej klasie.
Dobra. Czy jest w szkole coś, czego się obawiacie?
Wydaje mi się, że nie.
Mm, Pani Cieślińskiej. A karty wzorów się przeraziłyście? Bo jesteście na matfizie.
Bardzo.
No jest trochę straszne.
Po strasznie długiej przerwie zapraszamy Was do naszego skromnego świata książek i muzyki. O czym dziś powiemy? Już za chwilę wszystkiego się dowiecie. Zacznijmy od literatury. Właśnie niedawno rozpoczęła się przedsprzedaż książki napisanej przez jedną z najbardziej znanych influencerek w Polsce, Julii Żugaj, która wraz z Przemkiem Corso opisuje historię pierwszej miłości. Determinacja, dorastanie, szczerość, jak i przyła- siła, przepraszam, <laughs> przyjaźni. Czy te wszystkie rzeczy sprawią, że życie młodej dziewczyny może się inaczej potoczyć? Dużą popularność zdobył również horror napisany przez Stephena Kinga Holly. Już po raz kolejny spotkamy się z ekscentryczną śledczą, która w tym przypadku musi zmierzyć się z parą genialnych, kochających się, ale okrutnych przeciwników. Niestety bohaterka jest skazana na rozwikłanie sprawy w pojedynkę, a to z powodu choroby partnera.
W strefie muzyki dziś królują kobiety, dwie Kasie. Najpierw Kaśka Sochacka. W listopadzie rusza ona w trasę Madison Tour. Poza piosenkami ze znanych już albumów Ciche Dni oraz Mini Story będziemy mogli posłuchać nowych utworów, jak, nad którymi piosenkarka nadal pracuje. Przepraszam, coś mi dzisiaj nie idzie. <laughs> Nie tydzień. Pojawią się również wizualne niespodzianki. Czy niebo serio będzie różowe? Również swoją obecnością w Poznaniu zaszczyci fanów Kasia Kowalska, która w trasie koncertowej M T V Unplugged zaprezentuje swoje największe przeboje w bardziej intymnym, jak i mówi tytuł trasy, w akustycznym stylu. Na ten wyjątkowy koncert będzie można pójść w październiku. Kasia Kowalska zagra w auli Artist Collegium Da Vinci. To już koniec na dzisiaj kącika kulturalnego. Życzymy miłego wieczoru i przyjemnego weekendu. Kącik prowadziła Kinga Jacyna.
Witajcie w strefie filmu. Jak pewnie wiecie, podczas ostatnich wakacji furorę na całym świecie zrobił film Barbie. Produkcja wzbudziła zainteresowanie osób w każdym wieku, a ponieważ odbiorców było tak wielu, spotkała się z różnymi opiniami na swój temat, od najpochlebniejszych po pełne krytycyzmu. Tak więc, nie przedłużając, co wy sądzicie o tym filmie? Jakie są wasze ogólne odczucia po seansie?
Na tym filmie właśnie też w wakacje. Niestety nie poszłam na niego do kina, oglądałam go w, na różnych tam portalach, portalach streamingowych, ale ogólnie jestem bardzo zaskoczona tym filmem. W ogóle szłam z zupełnie innym nastawieniem, spodziewałam się czegoś zupełnie innego. I mimo że ja nie byłam na tym, w tym dniu premiery i tam słyszałam gdzieś tam od swoich znajomych, że no, że oni się totalnie nie spodziewali takiego obrotu sprawy, to i byłam jakby przygotowana na to, że to rzeczywiście może być coś, czego ja się nie spodziewam, to i tak wyszłam zaskoczona.
Ja również bardzo, jak i Oliwia, spodziewałam się w ogóle innej fabuły. Jak oglądałam zwiastun, to bardziej myślałam, że to będzie w stylu przygodowym historia, że po prostu...
Albo kolejna taka, taka kolejna Barbie, tylko że aktorzy są prawdziwi, a nie animowani, nie?
O! Tak, dokładnie o tym pomyślałam i no trochę się lekko rozczarowałam, ale zarazem też fajnie, że coś innego pokazali. Tak w innym trochę stylu, jak i obyczaju, bo generalnie Barbie ma, z tego co opisuję, to jest film komedia i fantasy, ale powiedziałabym trochę w innym stylu, ale nie wiem, jak to do końca <laughs> określić.
Ja muszę szczerze powiedzieć, że mam mieszane uczucia, jeśli chodzi o ten film i nie jest on według mnie ani najlepszy, ani najgorszy. Moje mieszane uczucia, mam na myśli To, że z jednej strony wiem, że można ten film nazwać satyrą. Cechy, które powinny zdaniem osoby, zdaniem autora zostać wyeliminowane, zostają przerysowane, żeby je uwydatnić. Z drugiej strony jednak pojawia się bardzo dużo nieścisłości. Tak. <laughs>
<laughs> Dziękujemy.
Myślę, że ten film ma stanowić takie lustrzane odbicie naszego realnego świata. Jednak obawiam się, że producenci troszeczkę minęli się z celem. Bohaterowie popadają ze skrajności w skrajność, czego w sumie nie możemy za bardzo tak zaobserwować moim zdaniem w dzisiejszym świecie. W filmie ze skrajnego matriarchatu bohaterowie zmieniają poglądy na totalnie patriarchalne. Później, co prawda, zaczynają zawierać ugody, zgadzać się ze sobą, jednak mimo wszystko kobiety znajdują się wyżej w hierarchii, co nie oznacza, że jakiś cel, jakaś równość, ten tak zwany złoty środek został osiągnięty. Co wy myślicie na ten temat?
No rzeczywiście dużo rzeczy jest bardzo przesadzonych, bo dochodzimy do takiego momentu, kiedy na początku filmu Ken jest nikim praktycznie i nie ma nawet swojego domku i Ken jest stworzony, żeby żyć z Barbie albo tam jakieś takie inne poboczne role, bym powiedziała, do momentu, kiedy właśnie ten taki cichy, potulny Ken staje się po prostu głową Barbielandu.
Mhm. Mhm.
No, dla mnie przede wszystkim, ja zadaję sobie pytanie, gdzie właśnie Ken spał? U mamy? Czy co? <laughs> No ja jestem cały czas rozczarowana, że ja nie mogłam się tego dowiedzieć, bo ja bym go zaprosiła do siebie <laughs> generalnie, tak z dobroci własnej. I ja nie wiem, czemu go trochę Barbie nie chciała tak przyjmować. Yy, Trochę też to pokazuje egoizm według mnie y, aktorki y, Margot Robbie, która grała właśnie Barbie, że ona tak y, nagle, oni chcieli się spotkać, a ona, że no, robi imprezy, robi codziennie imprezy. Nie, nie, nie przychodź do mnie, nie chcę, tak, babski wieczór, całe życie.
Babski wieczór.
<laughs> To, to znaczy generalnie fajne to jest, y, fajny taki life, powiedziałabym, lifestyle. Y, Ale nie uważam, że to jest tak dobrze dociągnięte trochę te niektóre tematy. Pod wielu jest takie według mnie pod znakiem zapytania.
Racja. Rzeczywiście Ken zajmuje niską pozycję w Barbielandzie i muszę też powiedzieć, że szczerze nie podoba mi się to, w jaki sposób Barbie i później inne bohaterki wypowiadają się na jego temat, że był niepotrzebny, że tak, tak, że nie powinien był zostać wyprodukowany.
W ogóle jest taki poniżony trochę, nie?
Strasznie dziwne mi się to wydaje.
No dla mnie trochę y, Ja uważam, że trochę w złym świetle tutaj przedstawili feminizm ogólnie tutaj, o który my kobiety, wa- przepraszam, że przerywam, o który my kobiety walczymy od bardzo, bardzo długiego czasu.
Tak. I ja...
Do dzisiaj nawet mamy, nadal liczymy na równouprawnienie, równość jakby wobec kobiet i mężczyzn po prostu. A tak to nie wiem, według mnie to było lekko przesadzone, bo poniekąd ja też mam swoje takie myśli na temat tego feminizmu, tutaj pokazywania, y, udowadniania ludziom, ale tu było tak pokazane w takim najgorszym świetle, co mm, uważam, że to nie był dobry zbytnio pomysł.
Tak, rzeczywiście tu się muszę z tobą zgodzić, bo ten feminizm tutaj jest rzeczywiście skrajny, tak jak już wcześniej mówiłam,
Mhm, tak.
Mhm.
ale tutaj może nawet zakrawać na seksizm albo taki szowinizm.
Dokładnie.
I właśnie ludzie często mylą w ogóle feminizm z czymś takim.
No, dokładnie. W ogóle pojęcia często, mimo że żyjemy w takich czasach, gdzie mówimy otwarcie o większości problemów i zwraca się uwagę właśnie, żeby być poprawnie politycznym i w ogóle poprawniej, żeby nikogo nie urażać, to mimo wszystko nadal jest problem, żeby odróżnić to.
Tak.
I mamy w ogóle bardzo spory problem, żeby często nie przekroczyć tej bardzo cieniutkiej granicy.
Tak. Mhm.
Mhm, dokładnie.
Rzeczywiście nie można zakładać, że feminizm to wyższość kobiet nad mężczyznami, to równość kobiet i mężczyzn. Na to trzeba zwrócić uwagę. Poza tym, już zbaczając ze ścieżki feminizmu, uważam, że w filmie pojawia się aż nieco za dużo wątków. Nie wiem, czy macie takie samo zdanie na ten temat, ale rzeczywiście bardzo dużo spraw jest omawianych w Barbie, że można się trochę pogubić.
Mhm. Mhm. No tak, to racja.
Tak.
Właściwie, no jak się zaczyna oglądać, to w pierwszej chwili jest właśnie to, jak ona się budzi i tak dalej. I później ma te, zaczyna mieć te problemy. Mamy w międzyczasie wątek e, taki, który, który jest myślą przewodnią w ogóle Mattel, czyli producenta lalek Barbie. To jest możesz być kim chcesz i wtedy poznajemy te wszystkie Barbie, które są, e, nie wiem, tutaj pani lekarz, tutaj pani ekonomistka, tutaj mamy panią, która buduje mosty. Rzeczywiście to jest moim zdaniem dobre, bo rzeczywiście to dużo dało, bo dziewczynki od samego początku były już tak, powiedzmy, były, wiedziały, że mogą być naprawdę kim chcą i nie ma takiego sekcja y, zawody dla kobiet, sekcja zawody dla mężczyzn. Rzeczywiście niektóre zawody to ciężko połączyć, znaczy ciężko może być, ale rzeczywiście później mamy, nagle po prostu pojawia się ten wątek, że ona wyjeżdża do tamtego świata, później mamy jeszcze ten patriarchat, I mamy po prostu taką rzeczywiście dość dynamiczna akcja, jeżeli można to tak w ogóle stwierdzić.
Tak, ale no uważam, że były też takie momenty zbyt mocno, po prostu według mnie jakby scenki były z, zbyt długie.
Powiedzieć.
Na przykład uważam, że gdy um, wszystkie lalki Barbie chciały spowodować, żeby y, wszystkie jakby Keny, <laughs> jakby to powiedzieć, y, chcieli się skłócić i potem mieli tą walkę taką między sobą, takie na dwie drużyny się podzielili. Według mnie na przykład to było trochę przedłużone, bo potem śpiewali i to tak ja bardziej już liczyłam na to, że przejdą do tego, gdy kobiety będą już y, opanowywać właśnie ten y, Sejm lub y, po prostu pamiętam, że miały wejść do jakiegoś budynku i po prostu przejąć władzę.
Chyba, no chyba to był Sejm, nie?
I to według mnie na przykład mogli przedłużyć, a za to tą walkę skrócić, bo ta walka trochę, no wiadomo o co chodziło, a jak pokazywali to i tak długo, że kto co robił, kto tam jak walczył, to było takie trochę, mnie już muliło, <laughs> pamiętam.
Albo Senat.
Chociaż e, przynajmniej w czasie tej walki pojawił się taki wątek, można powiedzieć, musicalowy. Sądzę, że pewnie wiele osób tego właśnie się spodziewało, że Barbie będzie takim śpiewanym, tańczonym e,
A tak.
Mhm.
filmem. Tak, jeszcze wcześniej jest trochę scen e, związanych z tańcem, ale mimo wszystko e, Barbie skupia się na wielu innych sprawach, niekoniecznie na tych e, muzycznych. Mhm. <laughs> I a propos muzyki. Uważam, że ścieżka dźwiękowa w filmie jest całkiem dobra. Podobają mi się te piosenki, są z jednej strony żywe, albo piosenka skomponowana przez Billie Eilish, What Was I Made For, jest bardzo poruszająca i rzeczywiście kiedy się jej słucha, to nie kojarzy się jedynie z Barbie, tylko to jest taka piosenka, której można nawet na co dzień e, słuchać, bo nie ma po prostu o niej żadnej mowy e, no, o Barbie.
Mhm. Rzeczywiście słychać to, że ścieżka dźwiękowa jest dobra. Fajnie, bo jest też dopasowana, bo mimo wszystko do kin poszły, poszło ludzi, poszły osoby w różnym wieku, bo były i małe sześciolatki, i, i dziadkowie też chodzili i widziałam właśnie tam rodziców, więc były bardzo różne grupy, grupy wiekowe, ale mimo wszystko widać było też budżet, jaki poszedł na, na muzykę, bo mamy i Billie Eilish, mamy Dua Lipę, więc to sprawia, że ta muzyka jest taka dzisiejsza bardzo i możemy ją słuchać nie tylko właśnie w tym filmie, tylko stała się to też jaka taka piosenka, którą możemy posłuchać normalnie na co dzień.
Ja szczerze mówiąc, to odnośnie piosenki Billie Eilish powiem trochę niemiło, ale mi się nie podobała. <laughs> Dla mnie to jest zbyt depresyjny utwór. Ja po prostu jak sobie go puściłam na swoim telewizorze i nagle się tak położyłam, to po prostu takie miałam What was I made for? I tak miałam.
Lekka deprecha mnie wzięła i mi się to nie podoba. Ja wolałam bardziej jak Dua Lipa po prostu to nagle Watch me dance i nagle to tak super leciało, albo to I'm Just Ken, bo na Instagramie to się tak rozpowszechniło, że to nawet do dzisiaj czasem można spotkać, jak się przegląda rolki.
No, to jest super. Tak.
I według mnie dlatego to było... Ja o wiele bardziej wolałam piosenkę Dua Lipy, to tak powiem.
Ja mimo wszystko podziwiam te dziewczyny, które się uczyły tych układów. Ja jestem beznadziejna w
O tak.
Tak.
tańczeniu, ale jak widziałam po prostu te, wiecie, te tutoriale, jak to zatańczyć, albo jak już na jakim to jest etapie, no to no ja bym nie podołała, dlatego jestem pod ogromnym wrażeniem.
Dziękujemy za szczerość.
Ja też raczej typem tancerki nie jestem, <laughs> ale rzeczywiście żywe piosenki wpadają w ucho.
Mhm.
Mhm.
O wiele.
<laughs> Bardziej może się wydawać niż piosenka Billie, aczkolwiek jest ona, myślę, dobrze dobrana do sceny, w której się pojawia.
Mhm. Tak.
A później, kiedy Barbie rozmawia ze swoją twórczynią, uważam, że ta scena jest rzeczywiście taka poruszająca. To jest jedna z takich e, lepszych moim zdaniem.
No, ja się wzruszyłam wtedy.
Tak.
Tak, piękny moment.
E, w sumie e, twórczyni Barbie podkreśla, że ważnie, ważne jest bycie człowiekiem i nie chodzi tutaj o bycie żywym, żywą istotą, tylko o człowieczeństwo, taką empatię, zrozumienie. Um, tak, że po prostu rozmawiając na przykład z innymi ludźmi albo widząc ich, żeby wziąć parę wdechów, zastanowić się, zanim coś powiemy, ponieważ rzeczywiście może to więcej mówić o nas samych niż o tamtych ludziach i y, sądzę, że to jest takie mocne.
Tak.
Absolutnie się z tobą zgadzamy w stu procentach. Wszystko, co powiedziałaś, jest prawdą, zgadza się z naszym...
Podwójne tak.
<laughs> Tak, tak.
Mhm. Dobrze, to...
Przejdźmy dalej.
<laughs>
<laughs> Przejdźmy dalej.
Tak, a propos gry aktorskiej, myślę, że też e, aktorzy, e, na przykład Margot Robbie, Ryan Gosling, e, też aktor znany z komedii, z komedii e, Will Ferrell, e, albo sławny e, John Cena, e, sprawdzili się w swoich rolach i rzeczywiście e, pokazali, na co ich stać.
To znaczy, ja powiem szczerze, że trochę mm, ja na przykład nie wiedziałam, że tam grał John Cena, to znaczy wiedziałam, ale jakby te na przykład ujęcie z nim było bardzo krótkie i trochę mi przez to szkoda, bo według mnie to był, jest naprawdę fajny aktor i mógł tam troszkę dłużej zagrać. E, Margot Robbie to już w ogóle tutaj się popisała. Ryan Gosling, o Boże, no to to już nie będę komentować. A, A Emma, jeszcze była również Emma Mackey, Mackey, nie wiem jak to się mówi, e, która gra, e, przypomnę, May w Sex Education, który teraz jest nowy sezon, zapraszam serdecznie. <laughs> No to dla mnie tu się najlepiej popisała.
Serio?
E, ja w ogóle tą aktorkę ubie- uwielbiam i dla mnie wszyscy tutaj super, super, <laughs> super naprawdę za, e, zagrali, popisali się, lecz jednak e, mogliby troszkę dłużej, by było lepsze według mnie i bardziej ciekawsze.
Dla mnie Margot była perfekcyjna. Była właśnie taka, no niby jak lalka, a mimo wszystko miała w sobie tą cząstkę człowieczeństwa. Natomiast ja nie jestem absolutną fanką Ryana Goslinga niestety, e, więc no nie, nie, no nie jestem fanką Ryana Goslinga, nie jestem fanką jego gry, ani mm, w ogóle jego samego, e, więc y, dla mnie on był zbyt plastikowy.
Czemu? <laughs> Aha.
Zbyt. I nie za bardzo mi się to podobało.
Tobie już, Oliwio, podziękujemy. Lena, jaka jest twoja opinia? <laughs>
Ja w sumie, tak jak już powiedziałam, sądzę, że gra aktorska była bardzo dobra i też Barbie była szansą dla, można powiedzieć, aspirujących aktorów. Na przykład wystąpiła w tym filmie aktorka znana na przykład z Rodzinki od środka, Ariana Greenblatt, Rodzinka od środka Disney Channel. Był taki dość popularny serial.
Czekaj, wygooglujemy sobie, kto to jest w ogóle.
Ta, co grała Saszę.
A tak, to...
A, nie, to... Aha, dobra, to niestety ja nie oglądałam, nie miałam Disney Channel, ale, ale kojarzę, kojarzę.
To myślę, że rzeczywiście aktorzy i ci nowi i można powiedzieć tacy, którzy już rozwinęli swoją karierę, że rzeczywiście wykonali dobrą robotę. I myślę, że to będzie na tyle. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie. Strefę filmu przygotowały dla was
Kinga Jacyna.
Oliwia Sobolewska.
Ilena Bartkowiak.
Dzisiaj wyjątkowo zastąpię Mateusza Dukata. Mam nadzieję, że zrobię to tak dobrze jak on. Będę się na pewno starała i dlatego właśnie dzisiaj przedstawię Wam kącik sportowy. Otóż już jutro o godzinie dwudziestej na stadionie w Poznaniu odbędzie się mecz miejsco- miejscowego Lecha ze Stalą Mielec. Zespół ze stolicy Wielkopolski powoli łapie formę i odradza się z kryzysu, w który wpadł na początku sezonu. Ostatnio poznaniacy zwyciężyli z miejscową Wartą dwa zero w derbach Poznania. Drugim newsem sportowym jest to, że uczeń naszej szkoły Antoni Bąk wygrał Mistrzostwa Europy Pit Bike w motocrossowej klasie Limited. Antoni reprezentuje klub z Leszna i w najbliższym czasie będzie przygotowywał się do finałowej rundy Pucharu Polski. Gratulujemy mu bardzo i życzymy powodzenia.
Dziękujemy Wam bardzo za wysłuchanie naszej dzisiejszej audycji i życzymy Wam miłego wieczoru oraz miłego weekendu. Do zobaczenia, właściwie do usłyszenia.